Dla Izraelity największym dramatem było publiczne upokorzenie. Nagość była i jest czymś niezwykle intymnym, pełnym wymiaru sakralnego. Jezus nie zawahał się ponieść także takiej ofiary. To była Jego ofiara za nas. To było Jego ogołocenie w imię najwyższej wartości, jaką jest miłość. A miłość to nie uczucie, ale wybór, codzienna decyzja, że jestem z Tobą. Miłość potwierdzona jest ofiarą. Czym większa miłość, tym większa gotowość do ofiary.
Przy tej stacji myślę o moim uszanowaniu intymności innych. Niejednokrotnie jest w mojej postawie tyle niedelikatności, nieraz nachalności, a nieraz po prostu nieumiejętności uszanowania godności drugiej osoby. Szacunek dla intymności to nie wdzieranie się na siłę w świat wewnętrzny drugiego, to pozostawienie bliźniemu dużego marginesu wolności. Każdy z nas potrzebuje takiej niszy, gdzie nikt oprócz Boga nie ma dostępu.
Przepraszam Cię, Jezu, za moje zbytnie wtrącanie się w sprawy osobiste innych. Wiem, że nieraz wchodzę z butami w świat innych. Przepraszam za brak delikatności w pytaniach, gestach, ale i myślach. Przepraszam także za dwuznaczne słowa i wyobraźnię, która zmierza w stronę nieczystości. Wiem, że mam być świadkiem czystej miłości. Wybacz mi, Panie, te chwile z mojego życia, w których nie było czystości.
Przepraszam.
Módlmy się. Wszechmogący Boże, wyjrzyj łaskawie na naszą słabość w walce z mocami ciemności i wyciągnij w naszej obronie swoją potężną prawicę, abyśmy czystym sercem kochali Ciebie i bliźnich. Przez Chrystusa, Pana naszego.
Teraz krzyż przejmie duszpasterstwo akademickie u Szczepana. Od następnej stacji krzyż będzie niosło duszpasterstwo akademickie Pijarów.
Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Ja się